Pomocy! Pomocy! Nie mogę wyjść.
No wyjdź.
Nie, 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 ratunku!
Ta bomba nic nie robi.
Ona się po prostu rozsypała. Czekaj.
No, jak żeś tam wlazł w ogóle?
O tak!
Wiem! Osiem.
No i co teraz, cwaniaczku?
Kurde!
No, no, co teraz?
Kurczę, blaszka. Nie, no to jest cringe. Proszę przestać. Obsrany stół.
To jeszcze w jedną stronę działa, w drugą już nie.
There is nothing special. Wiem, bo to stół. No kurde. No nie.
I tu się kończy nasza epicka przygoda za tym jednym stołem.
Tu się kończy dosłownie. Ja nie mogę. Pół dungeona zrobiliśmy tylko po to, żeby